Hej, widzę witam w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony didziej. W dzisiejszym odcinku będę wam pokazywał, jak pobrać mody do G W jeden. Jeśli jeszcze nie wiecie, to właśnie wczoraj wyszedł yy, jakby nieoficjalny build do Frostiego, do właśnie do, yy, na Frosty Moda z tego, z, który pozwala jakby nam pobrać mody do G W jeden. Dzisiaj będę właśnie pokazał wam, jak to zrobić. Ale nie jest aż takie proste, jak się wydaje, więc na początku potrzebujemy sobie pobrać z Frosty Update'ów dwa najnowsze albo mod managera i editora. Jeśli chcecie na przykład tylko mod managera albo tylko editora, to możecie jednego z tych pobrać. Ja sobie pobiorę na potrzebę tego poradnika oba, żebyśmy mieli taki, żebyście mieli obraz sytuacji pełny, więc pobieram sobie oba, poczekajcie sekundę. Dobra, mam pobrane oba, tu tego i tego. Nie przejmujcie, że to jest u mnie siódemka i czwórka, to tylko dlatego, że już kilka razy to robiłem. Dobra, i tutaj dajemy sobie Frosty Editora i dajemy sobie Frosty Managera. Musimy sobie oba je wypakować, więc yy, po prostu dajemy sobie te, możemy sobie po prostu przenieść. Przepa-, wypakowujemy sobie pierwszego, czy Frosty Managera. To samo robimy w Ok, czyli mamy oba. Ok, i teraz ważna sprawa, żebyście to pamiętali. Jeśli używaliście do... Jeśli używaliście kiedykolwiek Frosty Fixa. Dobra, ludzie, to tak na szybko, nie? Didziej z przyszłości. Jebnąłem tutaj gapę małą w tym miejscu. Czekajcie, zmienię sobie na szybko scenę. Zmieniłem gapę. Frosty Fixa trzeba odpalić, więc, a nie wyłączyć. Yy, tam mówiłem, że trzeba wyłączyć, więc musicie sobie wejść tutaj. Yy, tutaj, settings, settings. Yy, wybieracie sobie tutaj customową grę. Wybieracie sobie, gdzie macie G W dwa, zaznaczacie, znaczy G W jeden, zaznaczacie sobie, otwórz. Yy, wychodzicie sobie, wybieracie sobie G W jeden, dajecie sobie na jakiej platformie E A App i Launch yy, with yy, mod. No i mamy, i wyłączamy już go, dobra? Więc jak coś, to musi tak zrobić. Dobra, teraz żeby nasze mody. Wchodzimy sobie znowu tam, gdzie y, były mod tools, pobramy sobie te dwie rzeczy. Czyli pobramy sobie Frosty Manager zip i Frosty Editor zip. O, pobieramy sobie te dwa. I mamy sobie właśnie te dwa, Frosty Editor i Frosty Manager. Teraz musimy sobie je przenieść. I sobie robimy tak, Frosty Editorem. Mamy tutaj w środku, pliki mamy w środku. Teraz musimy sobie wejść do naszego Frosty Editora tego, wziąć sobie nasze te pliki i wszystko tutaj wypakować. I jeśli wyskoczy wam taki komunikat, musicie zamienić pliki w miejscu docelowym. I mamy zrobione to. Teraz wracamy tutaj, dajemy sobie do Frosty, dajemy sobie, wybieramy sobie to. Wchodzimy sobie do Frosty Mod Managera i te zamieniamy tutaj.
Więc też zawiadomić. No i mamy tutaj oba teraz zrobione to. I teraz yy, możecie sobie już zamknąć te wszystkie rary, to wszystko możecie już zamknąć. I teraz musimy sobie odpalić Frosty Mod Managera. Więc bierzemy sobie tutaj, wchodzimy sobie Frosty Mod Managera. Gramy sobie Garden Warfare jeden. I nam się teraz zacznie instalować, więc poczekajcie sekundę. Dobra, i powinno wam się właśnie odpalić taki Frosty Mod Manager. Tutaj Frosty Fixa teraz nie będę pobierał, bo on się tak samo pobiera i to samo trzeba kliknąć. Teraz wam odpalę Frosty Mod Managera. I teraz, jeśli dodacie sobie moda, czego też tutaj możemy jakiegoś jednego pobrać, wybierzmy sobie... Z tych modów nie pobierajcie Endless Opsów, bo one jak na razie nie działają. Ja wam tylko powiem, bo próbowałem i projekt, bo to jest projekt, to jest F B Project, czy to jest do Frosty yy, Editora i on się nie ładuje, więc jak na razie tego nie pobierajcie. Ja także wam pokazać, bo najprościej właśnie pokazuję na tym to yy, Gang Invasion. No, mod, który po prostu dodaje to, że każdy potwór, znaczy każdy potwór, kurde, każdy zombiak to jest Gargantuar. Pobierzmy sobie tego moda. Ok, pobiera mi się, pobrał mi się i sobie go tutaj wrzucam. Ok, taki mod. No i teraz, jeśli próbujecie to odpalić, wyskoczy wam takie coś, yy, że odmowa dostępu do mods JSON i tego typu rzeczy, nie? Tam powi-, wam jeszcze powinna skoczyć jakby ścieżka, yy, do której jest odmowa dostępu. Mi to nie wyskakuje, ponieważ ja już to zrobiłem i teraz wam pokażę, yy, co zrobić, jeśli by wam wyskoczyło, że odmowa dostępu do ścieżki powinno wyskoczyć. Na przykład powi-, na przykład mogła być wam ścieżka, uznajmy, taka wyskoczyć, że odmowa dostępu do Plants versus. Garden Warfare, mod default, default. Takie coś może wam wyskoczyć, nie? Jak to rozwiązać? To jest dość proste. Yy, musimy sobie wejść w... Musimy sobie wpisać w wyszukiwarkę. Yy, zmiana środowiska. Edytuj zmianę środowiska. Musimy sobie to otworzyć. Musimy sobie wejść w zmien-, zmienne środowiskowe. Nie wiem, czemu tutaj się tak nazywa. Otwieramy to. I sobie dodaję i naciskamy sobie nowy. I tutaj w nazwę wpisujemy sobie oto takie coś jak, yy, takie coś jak Game Data Dir. To będziecie mieli w opisie podane. I wpisujecie sobie tą ścieżkę, która tam była podana. To jest po prostu, to jest po prostu ścieżka, gdzie jest wasza G W jeden K. Jeśli chcecie po prostu wejść, no to, musi, to możecie sobie po prostu wejść w E A. Chyba powinien mieć E A odpalonego. Nie, nie mam. Yy, bo mi się zamknął. Ale jeśli wejdziecie sobie w E A Upa, ja to pokażę tak w sumie.
Okej, jesteście w E A P, nie? To musicie sobie tutaj wejść w bibliotekę, o, biblioteka. Wchodzicie sobie w Garden Warfare jeden tutaj. I zarządzaj, pokaż właściwości. I dajcie sobie tutaj przeglądaj, nie? Y, I tutaj dokładnie w tym miejscu y, macie, gdzie jest wasza G W, no. Gdzie jest wasza G W jeden, nie? Tutaj macie, że Program Files E A Games versus Garden Warfare, y, versus Garden Warfare, nie? I to sobie właśnie musicie tutaj skopiować i musicie dodać, i musicie po prostu potem wejść w folder mod data i w folder default. I będziecie wtedy mieli tutaj właśnie w tym folderze mody, nie? Yy, dajcie sobie potem, jak takie coś zrobicie jak ja. Dajcie sobie OK, macie takie coś i naciskacie sobie OK znowu. I włączacie sobie to. Teraz najlepiej jakbyście sobie zrobili tak, że właściwości i zrobicie sobie, że ten plik jest uruchamiany, yy, uruchamiamy ten plik jako administrator. Żeby zawsze ten plik był uruchamiany jako administrator. Dajmy sobie tok, tak, teraz musiałem zaakceptować, że chcę odpalić jako administrator. Dajmy sobie G W jeden, odpalamy. Odpalamy sobie tego moda i dajemy launch. I teraz, jeśli wszystko dobrze zrobiliście, powinien wam się właśnie odpalić yy, Frosty. Musicie sobie tak dać, że, yy, że tak, że chcecie. I teraz wam się powinna z, bez żadnych większych problemów odpalić G W jeden. No jak mi, mi się odpaliła. Mm, nie wiem, czy będziecie mieli pełny ekran, bo ja mam w mniejszej rozdzielczości. A nie będziecie mieli, no to sorry trochę. Dobra, no i teraz odpalamy szybko. Meczyk, invite only, easy. Jakaś tam losowa mapa, odpalamy sobie, zobaczymy, zobaczymy, czy działa, zobaczymy, czy umiem robić poradnik. Dobra, więc chodźmy sobie do jakiegoś punktu na spokojnie. Tamten mi się podoba. Także rabin jumpy nie działały, no tak zapomniałem. I miss this information. Bardzo mi się podoba ten punkt, więc sobie go weźmy. Zaplantujmy pakę normalnie. Ale trzeba teraz sekundę poczekać, jeszcze nam zrespią zombiaki, nie? Dobra, idziemy sobie. Jak widzicie, każdy zombiak jest gargantuarem, jak mówiłem. Czyli wszystko działa. Mody działają na mnie. Mam nadzieję, że ten poradnik wam się spodobał, nie? Jeśli tak, to możecie zostawić pod nim pozytywną ocenę o nazwie lajka i nie wiem, i nie wiem, napisać komentarz, nie wiem, supa dupa, dzie- thank you very much, yy, napisać gratulować i tyle. No i co? No i dziękuję wam za ten poradnik. To byłem, D- to byłem ja, D J, wy byście byli widzami, no i tyle. Eluwina.